Witajcie moi drodzy, pora na podsumowanie listopada. Na samym początku chciałabym Wam zapowiedzieć cykl filmików, które pojawi się na moim kanale od pierwszego do dwudziestego czwartego grudnia. Myślałam o tym, w jaki sposób zrobić Wam vlogmas. Myślałam nawet przez chwilę nad tym, żeby zrobić tak, jak robi to E S A, ale potem doszłam do wniosku, że tak naprawdę ja nie mam nic ciekawego do pokazywania na co dzień, dlatego że ja zwyczajnie pracuję między godziną ósmą a siedemnastą. Później jest tak ciemno, że nic byście nie zobaczyli na moich filmach. Ani ja bym nie zobaczyła, ani wy, byłoby to tragicznej jakości, także stwierdziłam, że nie ma to sensu. Będą pojawiały się po prostu zwykłe, merytoryczne filmiki, które już w trzech czwartych są przygotowane, także serdecznie Was zapraszam do oglądania. Jeżeli chodzi o rzeczy, które zdarzyły się u mnie w tym miesiącu, zapisałam się na dietetykę w Centrum Edukacyjnym Nowa i się z tej dietetyki wypisałam ze względów, jeżeli chodzi o poziom nauczania, o organizację, o to, w jaki sposób w ogóle traktują nas wykładowcy, jak właściwie, w jaki sposób nas olewają wykładowcy oraz fakt, że szkoła kłamie, jeżeli chodzi o kompetencje, które po tym kursie się osiąga. Co stwierdziłam po prostu po dwóch tygodniach, że nie ma sensu siedzieć na czymś, na czym po pierwsze nie uczą, a po drugie nie daje to żadnych kompetencji. Dla mnie jest to po prostu bezużyteczne. Dalej, jeżeli chodzi o wydawnictwa, miałam kilka perturbacji w tym miesiącu, kilka, no powiem Wam króciutko, kłótni. Jeszcze nie będę tego podsumowywała, bo tak naprawdę nie wiem, jak to się skończy, więc nie wiem, czy warto już o tym mówić. W każdym razie zostałam potraktowana bardzo brzydko przez jedno z dużych wydawnictw. Zobaczymy, jak to się skończy, dlatego że postanowiłam po prostu walczyć o swoje, nie o możliwość recenzowania książek za darmo, tylko o po prostu traktowanie godne, tak jak powinno się traktować człowieka, a nie po prostu tylko i wyłącznie recenzenta. Dalej, słuchajcie, portal z cyklu. Serdecznie Was zapraszam, żebyście czytali. Ja w tym momencie na z cyklu mam dwa swoje cykle. Jeden jest literacki, klasyka do herbaty, drugi nazywa się Social Power, także moje teksty pojawiają się dwa razy w miesiącu. Zachęcam Was również bardzo serdecznie, żebyście czytali teksty moich kolegów z redakcji, dlatego że generalnie portal jest bardzo fajny, jest prowadzony na bardzo wysokim poziomie. Nie publikujemy tekstów o, jakby to powiedzieć, o głupotach. Zajmujemy się tak naprawdę rzeczami e, tylko i wyłącznie ważnymi, tylko i wyłącznie takimi, które w jakiś sposób wpływają i na społeczeństwo, i na współczesną kulturę. Dalej, jeżeli chodzi o zmiany na kanale, jedyną zmianą tak naprawdę będzie to, że będą filmiki pojawiały się częściej. Takie powzięłam postanowienie w listopadzie. Pojawiać się będą częściej, głównie ze względu na recenzje filmowe, ale również na fakt, że po prostu mam zamiar częściej kręcić filmiki. Zobaczymy. W tym momencie czekam jeszcze na trzy książki, ponieważ zaraz Wam pokażę książki, które przyniosłam w tym miesiącu. Czekam w tym momencie jeszcze na trzy książki. Czekam na Beren i Lúthien Tolkiena, Na Belgariadę Davida Eddingsa oraz na y, zbiór opowiadań Toma Hanksa. Także zobaczymy, kiedy przyjdzie i, i co, jak mi się spodobają te książki. Jeżeli przyjdą niedługo, to prawdopodobnie Belgariada oraz zbiór opowiadań Toma Hanksa pojawi się w recenzjach jeszcze w grudniu. Teraz słuchajcie rzeczy, które przyniosłam. Kupiliśmy sobie z Konradem Scrabble. Ja od dawna chciałam mieć własną wersję tej gry, dlatego że zawsze pożyczałam od kogoś i bardzo chciałam ją mieć dla siebie, także po prostu ją kupiłam. Kupiliśmy ją sobie niby w prezencie mikołajkowym, ale tak naprawdę dlatego, że ja chciałam. Pokażę Wam jeszcze, zanim przejdziemy do książek, płytę. Płytę, o której zapomniałam w październiku, jest to Beautiful Trauma Pink. Serdecznie Wam polecam, naprawdę. Ta artystka mnie nigdy nie zawiedzie, takie mam wrażenie. Zawsze jej muzyka jest na takim poziomie, na jakim oczekuję. Z tej płyty chyba najbardziej podoba mi się Barbies, a, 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 a Beautiful Trauma oczywiście, Whatever You Want i What About Us. Tak myślę. To są cztery, tak, cztery pioseneczki, które, które mi się podobają najbardziej w tej całej płycie. No dobrze, dalej słuchajcie, książki, które dostałam albo które kupiłam w tym miesiącu. Może zaczniemy od tych, które dostałam. Przede wszystkim biografia Hitlera od Pruszyńskich. Biografia bardzo długa, tutaj jest tysiąc dwieście stron, także trochę mi to zajmie. Ja biografię Hitlera trochę mam w domu, ale głównie są to biografie takie z jakiegoś konkretnego okresu życia albo z jakiegoś konkretnego tematu. To jest, wydaje mi się, biografia taka bardzo ogólna, traktująca całe jego życie, także no zobaczymy. Postać bardzo ciekawa, zobaczymy, jak będzie się czytało. Dalej, słuchajcie, Caryca Katarzyna i Król Stanisław, historia namiętności Iwony Kienzler. Książka od wydawnictwa Lira, która również pojawi się w tym miesiącu, ponieważ zobowiązałam się do recenzji. Do książki dostałam kubeczek z taką ładną kobitką na, narysowaną oraz napis Odważna, zaradna, piękna, jak Polka. Trochę patetyzowane, ale uważam, że dosyć urocze. Być może wezmę sobie ten kubek do pracy albo po prostu będę piła z niego w domu. Zobaczymy. Ballada o pewnej panience, wydawnictwo literackie Szczepan Twardoch. Ja, wyobraźcie sobie, wcześniej z Twardochem do czynienia nie miałam. Jestem ciekawa, czy spodobają mi się jego opowiadania. To jest zbiór opowiadań takich najbardziej znanych podobno, najważniejszych Szczepana Twardocha. Zobaczymy, jak mi się spodoba. Na razie opinii mieć nie mogę, bo zwyczajnie tego człowieka nie znam pod tym względem. Dostałam również Damy Polskiego Imperium, Prawdziwe Historie, Horyzont, Znak, Kamil Janicki. Być może pokazywałam Wam tę książkę wcześniej, ale w tym momencie ją czytam, więc pokazuję jako książkę już przeze mnie czytaną. Nie mam na razie żadnego zdania, ponieważ jestem dosłownie na samym początku. Dajcie mi znać, co o tym autorze słyszeliście, jakie macie zdanie. Dalej... Ostatnia książka, którą dostałam w tym miesiącu, którą już zrecenzowałam i recenzję możecie zobaczyć z dnia wczorajszego na moim kanale, Mademoiselle Oiseau i listy z przeszłości.
I następnie książki, które kupiłam sama albo przyniosłam sama. Przede wszystkim Jonathan Littell, Łaskawe, wydawnictwo literackie. Dostałam tę książkę od koleżanki. Jej zwyczajnie nie przypadła do gustu. No zobaczymy, słuchajcie, jakby to powiedzieć. Tematyka jest bardzo ciekawa. Podobno wykonanie jest dosyć toporne. Zobaczymy, jak, jak będzie mi się to czytało. Dalej zainspirowana filmem, który mi się bardzo podobał, kupiłam książkę, która z filmem nie ma nic wspólnego. To zaznaczam na samym początku, poza po prostu zwyczajnie reklamą na okładce. Van Gogh Życie, Twój Vincent. Książ, świat książki. Książka jest ogromna, naprawdę jest ogromna. Ma tysiąc stron, ale jest drukowana na pięknym, grubym papierze z ogromną ilością obrazów Van Gogha, także jest wydana naprawdę przepięknie. Nie mogę się doczekać, aż zacznę ją czytać. Na pewno stanie się to um, w styczniu najpóźniej, tak mi się wydaje. Także czekajcie na recenzję, bo recenzje na pewno się będą pojawiały. No i ostatnia z książek niepodręcznikowych to George Sand, Dzieje mojego życia. Kobieta, która tak naprawdę interesuje mnie głównie ze względu na swoją historię, biografię, a nie ze względu na książki, które czytała, szczerze mówiąc. I to jest taka troszeczkę właśnie autobiografia pisana w stylu, yy, znaczy w stylu, inspirowana tym, co napisał Rousseau o sobie. Takie odniosłam wrażenie ze wstępu w każdym razie. Podręczniki. Kupiłam sobie podręcznik do dietetyki. Jeden e, żywienie zdrowego i chorego człowieka, a drugi zasady żywienia, planowanie i ocena. Książki są bardzo ciekawe, więc jeżeli ktoś z Was się tym interesuje, to polecam. Ta niestety jest bardzo droga, bo kosztuje stówę, także trochę się na to wykosztowałam. Nie żałuję, szczerze mówiąc, bo mimo iż zrezygnowałam z tego kursu, to tematyka jest dla mnie dosyć bliska, więc tak czy siak te książki przeczytam, nauczę się na pewno czegoś ciekawego. No i ostatnia książka, y, trzytomowa, to Hellenes Esmen Pantes, czyli Wszyscy jesteśmy Hellenami. Podręcznik do nauki języka starogreckiego i to jest pierwszy podręcznik do starogreckiego, który wyszedł od wielu, wielu lat. A na pewno pierwszy taki gruby i szczegółowy, z ogromną ilością tekstów i ćwiczeń. Monika Mikuła to jest y, moja wykładowczyni z Uniwersytetu Warszawskiego, z Instytutu Filologii Klasycznej, która uczyła mnie greki na trzecim roku. Kupiłam sobie ten podręcznik z sentymentu oraz przez to, że po prostu zaczęłam chodzić na kurs starogreki prowadzony przez jednego z wykładowców z Instytutu. Ja niestety starogrekę pamiętam bardzo słabo. Dużo lepiej radzę sobie z łaciną, właściwie bardzo dobrze radzę sobie z łaciną, bo do tej pory sobie czasami coś tłumaczę i nie potrzebuję zwykle ani słownika, ani e, gramatyki łacińskiej, żeby no, zrozumieć te teksty. Także postanowiłam po prostu odświeżyć sobie swoją grekę. To słuchajcie, wszystko, jeżeli chodzi o książki, ym, które przyniosłam. Tak, wszystko. Pokażę Wam jeszcze Wysokie Obcasy. Niestety, zapewne jak wiecie, jak pamiętacie, mnie Wysokie Obcasy ostatnio bardzo zawodzą. Ym, I niestety w tym miesiącu było dokładnie tak samo. Coraz więcej reklam, coraz więcej epatowania jakimiś tematami w ogóle, które w Wysokich Obcasach wcześniej się nie pojawiały. Jest mnóstwo mody, gotowania, jest mnóstwo, ym, słuchajcie, jakichś artykułów, pseudo w ogóle artykulików na temat jakiegoś kosmetyku właśnie i jakiejś firmy. No, nie da się tego czytać. W tym miesiącu znalazłam tylko trzy ciekawe artykuły. Jeden jest o historii kąpania się. Tak, wiem, brzmi dziwacznie, ale Wysokie Obcasy ostatnio zaczęły publikować historię różnych przedmiotów i tutaj mamy historię wanny. I oczywiście wściekłam się na sam koniec tego artykułu, dlatego że znowu zaczęli cytować Wisłocką. Naprawdę nie rozumiem, dlaczego oni nie widzą, że to już jest po prostu śmieszne. Wisłocka nie jest żadnym autorytetem w dwa tysiące siedemnastym roku dla seksuologii, dla ginekologii, właściwie dla niczego nie jest żadnym autorytetem w tym momencie i ciągłe cytowanie jej jest po prostu śmieszne, jest naprawdę śmieszne. Kolejny artykuł, który mnie zaciekawił, to Mózg artysty. Niestety zaciekawił mnie tylko i ze względu, tylko i wyłącznie ze względu na tematykę, dlatego że już samo wykonanie jest takie sobie, tylko dwie strony. Temat potraktowany bardzo pobieżnie. Jeżeli chcecie przeczytać coś naprawdę wartościowego w tym temacie, to polecam Samotność, powrót do jaźni Antoniego Stora. Tutaj temat jest potraktowany bardzo fajnie. No i słuchajcie, ostatni artykuł. Opowieść wigilijna. To jest artykuł z cyklu właśnie filmowego, jeżeli chodzi o recenzje filmowe. Tutaj mamy wywiad z Dawidem Ogrodnikiem, czyli z główną, głównym bohaterem filmu Cicha Noc, na którym byłam ostatnio. Serdecznie Wam polecam, artykuł ciekawy, aczkolwiek rzeczywiście również mam wrażenie, że troszeczkę stracił, jeżeli chodzi o, o wykonanie, że mógłby być zrobiony lepiej. To są Wysokie Obcasy grudniowe. Ja osobiście nie polecam, bo no po prostu są kiepskie. Po raz kolejny Wysokie Obcasy mnie zawiodły. Po prostu. Mm, tutaj to, tutaj to. Dobrze, zacznijmy teraz na temat filmów, które widziałam w tym miesiącu. Przede wszystkim byłam w kinie na Śmierć nadejdzie dziś. I teraz powiem Wam właśnie o filmach, które już recenzje posiadają i które się albo pojawią, albo się pojawiły. Śmierć nadejdzie dziś, świetny film. Piła dziedzictwo, beznadzieja. Mother, świetny. Listy do M, takie sobie. Slumber i Liga Sprawiedliwych. Slumber recenzja jeszcze się pojawi, także czekajcie. Obejrzałam również z filmów takich, które wyszły już dawno, The Bucket List, um, Dzień Świstaka oraz Gwiezdne Wojny trzy. Jeżeli chodzi o Gwiezdne Wojny, recenzja pojawi się zbiorowa na temat wszystkich filmów razem, dlatego że ja nie czuję się uprawniona do tego, żeby Gwiezdne Wojny recenzować, więc po prostu no, usłyszycie moją krótką opinię W wielu momentach niepozytywną. Także jeżeli jesteście fanami Gwiezdnych Wojen, to lepiej nie odpalajcie potem tych filmików. To tyle, jeżeli chodzi o filmy w tym miesiącu. Dalej, słuchajcie książki, które przeczytałam. Marsieńka i Sobieski autorstwa Iwony Kienzler już się pojawił, więc zachęcam Was do obejrzenia tego filmiku. Merlin na Manhattanie oraz Mademoiselle Oiseau. Obie recenzje już się pojawiły na moim kanale. Do, Mademoiselle, do Merlin na Manhattanie serdecznie zachęcam, ponieważ biografia jest bardzo ciekawa. Pojawią się jeszcze recenzje książek Pinokio Carlo Collodiego, czyli tej takiej pierwotnej historii Pinokia, tej prawdziwej, tej pierwszej. Oraz Człowiek, który widział więcej autorstwa Erika Emanuela Schmidta. Książka straszna. Coraz częściej naprawdę, słuchajcie, jestem zaskoczona tym, że ludzie tak chwalą książki, których ja nie jestem w stanie absolutnie zaakceptować. Mam wrażenie, że mają w tym duży udział wydawnictwa. Naprawdę mam wrażenie, że płacą spore pieniądze za to, żeby ktoś napisał im pozytywną recenzję w internecie. Dla mnie to jest po prostu niewyobrażalne. Rzeczywiście znalazłam mnóstwo pozytywnych recenzji tej książki. Nie widziałam chyba ani jednej negatywnej i jestem w totalnym szoku. Także zachęcam serdecznie do tego, żebyście czekali na recenzję na moim kanale. Pojawi się w tym miesiącu, ponieważ również jest gotowa. E, wystawy, słuchajcie. Byliśmy w tym miesiącu w Krakowie e, na weekend. No i poszliśmy głównie po to, żeby obejrzeć sobie wystawę Beksińskiego. Oczywiście z jakiegoś powodu uznaliśmy za niepotrzebne sprawdzanie, gdzie jest najwięcej prac Beksińskiego w Polsce. Więc oczywiście nie pomyśleliśmy o tym, żeby pojechać do Sanoka, który jest kilkanaście kilometrów, czy tam kilkadziesiąt kilometrów od Krakowa. Trochę byłam zła, jak się o tym dowiedziałam, że no z jakiegoś powodu uznaliśmy za niepotrzebne sprawdzanie tego. Nie wiem, no mieliśmy po prostu chyba jakieś zacięcie w mózgu. Także zobaczyliśmy tylko wystawę, tam dosłownie chyba czterdziestu. Nie wiem dokładnie, ile ich było, ale dużo tych prac nie było. Takie małe pomieszczenie z obrazami. Mm. Kilka obrazów, które bardzo lubię, które znam, ale mimo wszystko, no, czegoś mi tam brakowało. Oczywiście wystawa genialna, Beksiński generalnie jest genialny. Mi jest po prostu, no, zwyczajnie przykro, że nie pomyśleliśmy o tym, żeby pojechać do Sanoka. Także jeżeli będziecie w Krakowie, serdecznie Wam polecam. Jeżeli macie jechać specjalnie, żeby zobaczyć tę wystawę, to jedźcie raczej do Sanoka, a o Kraków zahaczcie, bo naprawdę moim zdaniem warto. Ja mam nadzieję, że będziemy mieli jeszcze okazję. Byliśmy w Muzeum Narodowym w Krakowie, widzieliśmy damę z gronostajem, czy tam z łasiczką, jak kto woli. Jakoś nie zrobiło na mnie to wielkiego wrażenia. Ja generalnie nie jestem jakąś wielką fanką Da Vinciego. Może jestem jego fanką, jeżeli chodzi o jego umysł, o jego pomysły a propos rozwiązań technicznych, technologicznych również. Jeżeli chodzi o jego malarstwo, nie wiem, słuchajcie, ja znawcą sztuki, że tak powiem, malowanej <laughs> nie jestem.
I tak naprawdę, żeby coś zrobiło na mnie wrażenie, musi po prostu spowodować u mnie katarzis albo takie wielkie boom jakieś. No nie jest na pewno spokojne malarstwo takie odtwórcze. Po prostu nie. Także na mnie nie zrobiło to wielkiego wrażenia. Nie polecam Wam wystawy Heritage, czyli Dziedzictwo w Muzeum Narodowym. Totalnie przypadkowy zbiór y, przypadkowych przedmiotów, co kompletnie nic nie mówi o historii Polski, moim zdaniem. Y, mi się po prostu nie podobało. Byliśmy również w podziemiach rynku w Krakowie. Y, z jakiegoś powodu ta no, ścieżka tak naprawdę edukacyjna y, nie zrobiła na mnie wielkiego wrażenia. Spodziewałam się czegoś zupełnie innego. Odnoszę wrażenie ostatnio właśnie, że taka multimedialność wszystkiego zaczyna odzierać y, sztukę, odzierać historię z rzeczy najciekawszych, mimo iż właśnie próbują to wszystko wcisnąć w taką medialną otoczkę, multimedialną otoczkę, po to, żeby zachęcić młodsze pokolenia do tego. Nie wiem, może po prostu jestem już za stara, ale zwyczajnie nie trafia do mnie taki sposób przekazu. Naprawdę wolałabym zwykłą, tradycyjną wystawę, tak jak kiedyś chodziłam na wystawy do Zamku Królewskiego, jak byłam jeszcze w podstawówce, chodziliśmy bardzo często na tego typu edukacyjne wycieczki. I to rzeczywiście było fajne, to robiło na mnie wrażenie i taki sposób zwiedzania mi się zawsze podobał i chyba zawsze będzie. No i słuchajcie, rzecz ostatnia. Byliśmy w Teatrze Komedia na Interesie Życia. Recenzja tego wyjścia pojawi się na moim kanale. Interes życia jest sztuką straszną, naprawdę. W ogóle nie nazwałabym tego sztuką. Zresztą zachęcam Was bardzo serdecznie, żebyście obejrzeli recenzję tej komedii. W najbliższym czasie pojawi się również recenzja Zdobyć, Utrzymać, Porzucić części drugiej, na którą idziemy w poniedziałek. Także dajcie mi koniecznie znać, ponieważ to już wszystko. <laughs> Także dajcie mi koniecznie znać, które z książek, które Wam pokazałam, macie, chcecie przeczytać, co Was interesuje, jakie wrażenia po dzisiejszym podsumowaniu miesiąca, co jest Wam bliskie, a co mniej. Jakie filmy widzieliście, jakie chcielibyście zobaczyć, na które recenzje czekacie. Dajcie mi również znać, jak Wam się podoba pomysł tego, żeby codziennie przez najbliższe dwadzieścia cztery dni pojawiały się na moim kanale filmiki. Jestem bardzo ciekawa, czy będziecie je oglądać. I to tyle z mojej strony. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie, życzę miłego dnia i do zobaczenia jutro. Tak, do zobaczenia jutro. Cześć!